Księga Rodzaju, rozdział dwudziesty szósty. A gdy był głód w ziemi po owym nieurodzaju, który był za czasów Abrahama, poszedł Izaak do Abimelecha, króla palestyńskiego, do Gerary. I ukazał mu się Pan, i rzekł: nie zstępuj do Egiptu, ale mieszkaj w ziemi, którą ja tobie wskażę. I bądź gościem w niej, a będę z tobą i będę ci błogosławił, tobie bowiem i potomstwu twemu dam te wszystkie kraje, wypełniając przysięgę, którą złożyłem Abrahamowi, ojcu twemu. I rozmnożę potomstwo twoje jak gwiazdy niebieskie, i dam potomkom twoim wszystkie te krainy. I będą błogosławione w potomstwie twoim wszystkie narody ziemi, dlatego iż był posłuszny Abraham głosowi memu i strzegł przykazań i przepisów moich, i zachował ustawy i prawa moje, mieszkał tedy Izaak w Gerarze. Gdy go zaś pytali mężowie miejsca owego o jego żonę, odpowiedział: siostrą moją jest, bo się bał wyznać, że mu była złączona małżeństwem, mniemając, że mogliby go snadź zabić dla jej piękności. A gdy minęło dni wiele i tamże mieszkał, wyglądając Abimelech, król palestyński, oknem, ujrzał go żartującego z Rebeką, żoną swoją. A przyzwawszy go rzekł: jasna rzecz jest, że to żona twoja. Czemużeś skłamał, jakoby to była siostra twoja? Odpowiedział: bałem się, abym nie zginął dla niej. I rzekł Abimelech: czemuś nas oszukał? Mógłby się był kto z ludu zejść z żoną twoją i przywiódłbyś był na nas grzech wielki. I przykazał wszystkiemu ludowi, mówiąc: kto by się dotknął żony człowieka tego, śmiercią umrze. I siał Izaak w owej ziemi i zebrał owego roku stokroć tyle. I błogosławił mu Pan, i wzbogacił się ów człowiek, i coraz bardziej wzmagał się i rósł, aż stał się nadzwyczaj zamożnym. Miał też stada owiec i bydła, i czeladzi mnóstwo, przeto zazdroszcząc mu Palestyńczycy, wszystkie studnie, które byli wykopali słudzy ojca jego Abrahama. Naonczas zasypali, zapełniwszy ziemią, tak iż i sam Abimelech mówił do Izaaka: odejdź od nas, stałeś się bowiem daleko od nas możniejszym. A on odchodząc, przyszedł do potoku Gerary i tam mieszkał. Odkopał znowu inne studnie, które wykopali byli słudzy ojca jego Abrahama i które po śmierci jego niegdyś Filistyni byli zasypali, i nazwał je tym iż imionami, którymi przedtem nazwał był ojciec. I kopali na strumieniu i znaleźli wodę żywą. Ale i tam była zwada pasterzów Gerary z pasterzami Izaaka, bo mówili: nasza to woda.
Przeto studnię, z tego co się stało, nazwał imieniem Potwarz. Wykopali jeszcze i inną, i o tę także się swarzyli, i nazwał ją Nieprzyjaźnią. A odszedłszy stamtąd, wykopał inną studnię, o którą już sporu nie wiedli, a tak nazwał ją imieniem Rozszerzenie, mówiąc: Teraz rozszerzył nas Pan i dał róść na ziemi. I poszedł z owego miejsca do Bersabe, gdzie mu się Pan ukazał tejże nocy, mówiąc: Jam jest Bóg Abrahama, ojca twego. Nie bój się, bo ja z tobą jestem. Będę ci błogosławił i rozmnożę potomstwo twoje dla sługi mego Abrahama. Przeto zbudował tam ołtarz i wzywał imienia Pańskiego, rozbił tam też namiot i rozkazał sługom swym, aby kopali studnię. Gdy na to miejsce przyszli z Gerary Abimelech i Ochozat, przyjaciel jego, i Fikol, hetman żołnierstwa, rzekł do nich Izaak: po coście przyszli do mnie, człowieka, którego nienawidzicie i wypędziliście od siebie? A oni odpowiedzieli: widzieliśmy, iż Pan jest z tobą, i dlategośmy rzekli, niech będzie przysięga między nami i uczyńmy przymierze, abyś nam nie czynił nic złego, jak i my niceśmy twego nie ruszyli, aniśmy nic nie uczynili, co by cię obraziło. Aleśmy cię w pokoju puścili, obdarzonego obfitym błogosławieństwem pańskim. I sprawił im ucztę. A gdy się najedli i napili, wstawszy rano przysięgli sobie wzajem, i wyprawił ich Izaak w pokoju na miejsce ich. Lecz oto przyszli tegoż dnia słudzy Izaaka, powiadając mu o studni, którą wykopali, i mówiąc: znaleźliśmy wodę. Stąd nazwał ją dostatkiem, a miastu dano imię Bersabe aż do dnia dzisiejszego. A Ezaw, mając czterdzieści lat, pojął żony Judytę, córkę Bery Hetejczyka, i Basemat, córkę Elona tegoż pochodzenia. Ale obie one były udręką serca dla Izaaka i Rebeki.